Siemanko. Dzisiaj zabieramy Was na uzbecką wieś. Oglądajcie.
Dzień dobry wszystkim. No to jest taki wiejskie życie w Uzbekistanie. Przyjechaliśmy do mojego dziadka na daczę, na wieś i zaraz będziemy gotować na takim ognisku, jak to powiedzieć, na takim ogniu. Będziemy gotować jedzenie. Ja to lubię, bo taki ma przysmak wtedy fajny. Proszę bardzo, już jest gotowe wszystko.
Специально без мяса сделаю, а то с мясом еще вкуснее было.
<laughs> Dziadek mówi specjalnie bez mięsa zrobiliśmy, bo to nie, mało jesz.
No tak.
Smacznego, jestem bardzo głodna.
Sytuacja wygląda tak, że przyjechaliśmy na cały dzień do dziadka Fary. Mamy zamiar zobaczyć, jak to tutaj wygląda na uzbeckiej wsi. Póki co muszę stwierdzić, że bardzo mi się podoba. Taki powrót do przeszłości trochę. Ewidentnie widać, że ktoś tutaj mieszkał jakiś czas temu, ale od dość dawna to wszystko jest zostawione samo sobie.
Chyba tylko kilkanaście rodzin tutaj zostało. Zdecydowana większość dawnych domostw jest po prostu porzucona i zostawiona na pastwę czasu.
Tu jest taka jakby mała miejscowość, ale mieszka bardzo mało ludzi. Chyba tylko 4 czy 5 rodzin, nie licząc z tych pasterzy z góry. Oni tu na sezon tylko przyjeżdżają, żeby pasić swoje zwierzę, barany, te krowy. No ogólnie wszystko jest zarośnięte, bo ludzie tu nie mieszkają i zostawili domy i tak to wygląda wszystko. Do jakiegoś pierwszego sklepu stąd nie wiem ile jest, jakieś 10 kilometrów, 15.
Generalnie ciężko tutaj chyba, co?
Jest ciężko, nie ma jakby wody. No jest woda, ale nie taka pitna, nie?
Bieżącej nie ma.
No takiej wody, bieżącej wody nie ma. Nie ma gazu. Ale trzeba albo na takim, co my smażyliśmy, na takim garnku, na ogniu.
Na ogniu.
Albo trzeba tak wstawić butlę gazową i wtedy. No poza tym co, no prąd dobry, prąd jest, nie? A zasięgu nie ma tutaj. Czasami tak łapie, ale ciężko. Internetem jest ciężko tutaj na przykład. U nas można dać jakieś 5 tysięcy, 10 tysięcy. To jest jakieś pół dolara albo dolar. I urwać sobie ile chcesz kukurydzy. Ale oczywiście, że tam nie tymi, nie workami, ale na to nie patrzę po prostu, nie? Przychodzisz sobie, zbierasz.
Bo teraz są zbiory kukurydzy, tak?
Zbiory kukurydzy, ale co jest ciekawe, nie kupisz surowych, tylko gotowaną nasz kupisz.
A.
Dlatego ja chciałam kupić surową. Babcia od niedawna mówi, że chciałaby zrobić taki w piekarniku jakoś coś tam z kukurydzą zrobić, wiesz. O, patrz jak fajne. Asalenku, yaxshimisiz?
Mana bitta syomka, mana kashmishlar bilan.
Polszadan mehmon.
Raholamni. <laughs> Ana.
Ukrop kaśnić bu?
Да, укроп кашник. Ana.
Mazza qilib salqin ekanda.
Ha?
To jest tandyr?
Tepada. A?
Tandır.
Tandir. Patrz, mają fajne, nie?
Ale inny trochę niż normalny.
Bo oni sami to zrobili.
No.
O'zinglar qilib olgansizlar buni?
Ha.
Sami to zrobili, kupione. Z gliny sami zrobili. No, tapchalar.
Очень красиво здесь у вас.
Да.
Очень.
Давай садись там, чай пьем.
Bardzo miło, przechodziliśmy sobie tutaj ścieżką i ludzie nas zaprosili do siebie. Chcieli ugościć herbatą, ale podziękowaliśmy. Ale opowiedzieli nam trochę o okolicy, nie?
Tak, tak.
No. Pierwszy raz widziałem jak... Chyba pierwszy raz widziałem, jak papryka rośnie.
<laughs>
U nas też rośnie chyba, ale nie tak ale nie taka, no.
Ale to nie taka papryka. Wy nie macie takiej papryki.
No właśnie.
No tak, bo to jest inna papryka.
Wy to mówicie bułgarska, nie?
Do takich gołąbek. Bolgarski перец mówimy. Bułgarska papryka mówimy.
Mhm, no. Bardzo smaczna, polecam jakby co.
Bułgarski перец, no.
<laughs> No, miło, miło.
<laughs> Kurde, ale kurz.
No tutaj niewiele trzeba, żeby ludzie okazali sympatię.
No.
Szczególnie tutaj na wsi widać.
Pan powiedział, że o, po co on ci tam nagrywa, tam jest brzydko, chodźcie do nas do środka, jest fajnie, tak.
<laughs>
Niech się tutaj nagrywa. A jak powiedziałam, że jestem z Polski, to od razu herbata, coś tam, wiesz.
No. No, sympatycznie.
<laughs> Ej, ty jesteś chory. Patrz, kura chodzi tutaj, widzisz to? Ślad taki. O, osiołki małe. Kurde, wiesz, trzeba, fajne by było? Liście kukurydzy im stamtąd poprosić, żeby nam dali kilka, ja bym pokarmiła ich. To by do nas przyszli. A, tu jakiś kamysz rosną, chodź. Ogólnie jest tak, że tutaj w górach są takie dwie małe miejscowości. Tutaj z tyłu, gdzie my mieszkamy, czyli gdzie mój dziadek ma daczy mieszka. I tam dalej. I na tamte dalsze dacze mówią u nas piana dacza, bo tam wszyscy ludzie chleją i taka patologia w ogóle. I mieszkają tam dużo Chińczyków ogólnie. I tam nie można w ogóle puszczać psa, bo oni go po prostu złapią i zeżrą. Tak samo zżarli naszego psa, naprawdę wam mówię. Bardzo płakałam, bardzo byłam zła, bo go kochałam. A on jakoś, bo tam jedna kobieta taka mieszkała, pamiętam, jak jeszcze byłam tutaj mała, to ona do nas przychodziła, jakieś takie rzeczy przynosiła, coś tam, po prostu brakowało kontaktu, nie? Ja byłam tutaj z siostrą Snieginą i czasami ona tak się nami siedziała, coś tam jedliśmy. No i też oczywiście tam też byliśmy u niej. I pies oczywiście poszedł kiedyś z nami i już nie wrócił z tamtego czasu. I ona powiedziała, że sąsiad naprzeciwko jego złapał i chyba zeżarł.
To jest takie urządzenie z tyłu. Nazywa się czarchpalak. Ono właśnie tak się kręci i ma takie wiaderko, nie? Przelepione jakby powiedzmy. I woda się z tych wiaderek się wylewa do takiej jakby, nie wiem, rury. <laughs> I potem idzie po tej rury już dalej tutaj na wsi, do ludzi jakby. I oni tą wodę właśnie polewają te pola. My też mamy stąd wodę. Taką chcesz? Czy nie? A widzisz, oni wiedzą, że on nie chce tego jeść. Widzisz, powąchał i nie jadł, widzisz? On wie, co on może jeść. Dobra, co ty możesz? Zaraz zjedzą się tu. Chodź teraz.
Podkarmiłaś?
Tak, podkarmiłam. A te kury są paskudne.
Czemu?
Bo czasami jak dziadek kiedyś tak karmił, że na przykład tak wypadło, że i psów karmi i wszyscy kury przychodzili i u psów zjadali. Bo oni mają jakąś taką zupę, coś takiego, nie?
Tak.
Im gotuje. I do tego. To jest moja mama, ja malutka i tata. To jest Aziza, ciocia. To jest sąsiedzi.
Zdjęcie sąsiadów?
A jak na jakimś...
A i mama.
Tu jest mama. No do jakiegoś ślubu czy coś, to oni zawsze takie wspólne zdjęcia robią u nas, nie? <laughs> To jest ja, patrz. Chłopak, nie?
Jaki chłopczyk.
O, Nigina malutka, patrz.
On lubi się przytulać, nie?
No.
A ty tutaj dużo czasu spędziłaś w dzieciństwie?
Jak tylko kupiliśmy
Czyli kiedy?
8-10 lat temu.
Mhm.
Jak tylko kupiliśmy, to oczywiście często tu bywałam. Śniegina nas mama po prostu na lato oddawała do dziadka. My tu, wiesz, chodziliśmy tak miesiąc, 2 miesiące, czasami nie, na dużo. I sami nawet chcieliśmy przyjeżdżać tutaj. Na zimę też, jak mieliśmy ferie te zimowe, byliśmy już wolni ze szkoły, to też przyjeżdżaliśmy. No i tak wiesz, no jak mniejsza byłam, to tak, ale potem jak poszłam do tej szkoły tanecznej, to już mniej, bo na lato zawsze byłam zajęta, już nie mogłam przyjeżdżać. Czyli że ostatnie jakieś 5-6 lat tutaj byłam częściej, a od tego 5-6 lat już nie. A potem wiadomo, że do Polski wyjechałam, nie?
I
Czyli z chęcią tutaj przebywałaś, tak?
tak, z chęcią, bo wiesz, mama nam nakupowała różnych słodyczy, jakieś takie fajne rzeczy. I my jeszcze pamiętam, z Niginą siedzieliśmy, na ile dni tu jesteśmy, to jakoś tak nawet to, wiesz, tak dzieliliśmy, nie? No i tak, wiesz, było dobrze.
A co wy tutaj robiłyście? Bo rozumiem, że żadnych koleżanek ani kolegów tutaj nie było za bardzo.
Więcej było.
A, czyli było więcej jednak.
W tamtym domu było, taki był chłopak Muhammad. On był taki śmieszny, on przychodził do nas. W tamtym, o, tam, widzisz, tam naprzeciwko, ten domek taki kwadratowy, to tam był, też oddawał swoich, córka była taka, ona była starsza chyba ode mnie wtedy, no, nie wiem, jakieś 3-4 lat starsza ode mnie była i dwóch braci miała, nie, młodszych. Oni byli, my z Niginą byliśmy i tutaj ktoś też na lato, wiesz, swoje dzieci przynosi, bo więcej ludzi wtedy mieszkało. No i co, my sobie, wiesz, bawiliśmy się dobrze. Jakiś basen, oczywiście byli brudne wody, ale my się tam, wiesz, kąpaliśmy normalnie. Albo jak na przykład zimą przyjeżdżaliśmy, nie? To tutaj dużo śniegu jest zimą. I my na przykład braliśmy reklamówki i tam takiej słomy dużo, wiesz, napchaliśmy. No i co, siadaliśmy i wiesz, wodą polewaliśmy, żeby to, wiesz, tak na rano, żeby tak taki lód się stał. No i co, i potem zjeżdżaliśmy z tej góry. No ogólnie było fajne, nie? No potem coraz rzadziej, rzadziej, bo wiesz, poszłam na tą szkołę, do tej szkoły tanecznej, potem wyjechałam do Polski. Jak w tamtym 2 lata temu w domu byłam, to też byłam chyba raz czy dwa przyjechałam w ogóle, bo nie miałam czasu, byłam krótko w ogóle. Bardzo kochałam i kiedyś mieliśmy królików dużo. Ja do domu ich zanosiłam, a dziadek się złościł, że ja z tymi króliczkami chodzę do domu. Psów mieliśmy, kotów mieliśmy, a teraz już mniej.
Generalnie łatwo jest zauważyć, że trochę względem tego, co opowiadasz, ta wieś się wyludniła.
Tak, no. Nawet powiedział, że dziadek tamten dom po prawej, że oni wyjechali do Polski, bo mieli korzenie i wyjechali. Pamiętasz, dzisiaj o tym mówił? Więc wiesz, już jedna rodzina minus. Tamten już od dawna sprzedaje, ale nie może sprzedać, bo ma okropny dom, a chce dużo za niego. Tamten, więc oni też już tutaj nie mieszkają, bo wiesz, ta córka już ożeniła się, chłopaki się ożeniły, córka wyszła za mąż i wiesz, starsi rodzice już nie przyjeżdżają tutaj. A kogo jeszcze pamiętam? Ta kobieta, co z tym Muhammadem, to oni nadal tam mieszkają, więc tam dzisiaj byliśmy, ale ona chyba spała, nie wyszła, nie? Więc może później pójdziemy do niej jeszcze raz. No, tak teraz jest bardziej mniej osób tutaj.
Dziadek mówił, że ile rodzin tutaj mieszka w okolicy? Pamiętasz?
No ja ci zaraz policzę.
5, 6?
No jakoś tak 5-6, no nie więcej.
To jest bardzo mało tak naprawdę. Nie?
No kiedyś było więcej, właśnie 10, 15 i wiesz, to odczuwało się chociaż te 10, 15. Jeszcze wiesz, jak z dziećmi przyjeżdżali na lato, to krzyki jakieś zawsze było w innych daciach słuchać, wiesz, było fajne. A teraz już tego nie ma. To byłoby na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie zadawać. Też chętnie opowiem.
No, to by było na tyle w temacie uzbeckiej wsi. Mamy nadzieję, że pokazaliśmy ją z w miarę interesującej strony. Mi na przykład się bardzo podobało. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony całym wypadem i chętnie wrócę tutaj jeszcze, szczególnie zimą, bo Marcia mówiła, że całkiem ciekawe atrakcje tutaj się odbywają zimą.
<laughs> Tak.
Można zjeżdżać na workach i tego typu rzeczy, bo tu dużo śniegu jest. No i co? No tak jak mówię.
Było fajne.
Tak, było bardzo fajnie. Jeżeli Wam się też podobało, możecie zostawić łapkę w górę nawet, albo nawet subskrypcję, albo napisać komentarz.
Albo napisać komentarz.
I do zobaczenia w takim razie w kolejnym odcinku, który pojawi się prawdopodobnie
Niedługo. <laughs>
niedługo, na pewno niedługo. No, także do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się. Cześć. Idziemy teraz walczyć z psami. Mamy nadzieję, że nic nie będzie. A jak coś będzie, no to już się nie zobaczymy to już się nie zobaczymy w następnym odcinku.
No.
Więc do zobaczenia albo żegnaj się.
Do zobaczenia, tak.
Na razie.
Иди, домой. Домой. Się boją, nie dotkną nas, bo ich nie śladu.